Siemka, tu ja i powoli już wracam do nagrywania. Już na moim kanale pojawiły się 4 filmiki przez ostatnie 4 dni. Są tam trailery, jeżeli chcecie zobaczyć fajne naprawdę z FIFA 14, to zapraszam na mój kanał i sobie oglądnijcie, ale dzisiaj mam dla was specjalne wideo, bo jak wiecie, kończy się już FIFA 13, niedługo, za niecały miesiąc wychodzi 14 i oddaję tutaj dla moich subskrybujących mój kanał, oddaję 3 drużyny. I jak to będzie wybrane? Ostatnio źle zrobiłem, bo nie zrobiłem takiego losowania i nikt nie widział, ale teraz już mam tutaj taką specjalną stronę i zaraz powiem, o co chodzi. Najpierw wytłumaczę ten. Na tej stronie tutaj, powiedzmy tutaj wybieram jakieś, gdzie mam dużo komentarzy, na przykład tutaj, powiedzmy, kopiuję link od tego filmiku, zastopuję i tutaj wklejam i tutaj wybieram komentarz, na przykład tutaj już ładuję i używam tego guzika, aby losowo wybrać zwycięzcę. I pierwsza osoba, która zostanie wybrana, wybiera jako pierwsza jedną z tych trzech drużyn, którą tutaj mam do oddania. Mam tutaj Serię A, jak widać, mam Premier League i mam jeszcze Ligę BBVA hiszpańską. Także wy wybieracie, oczywiście pierwszy, i tutaj klikamy, wybiera jednego i proszę nie powtarzać komentarzy, bo jak będzie na przykład po 5 komentarzy, to nie uznaję po prostu, bo tylko jeden komentarz jest zaliczany. Także jakby było 5, przechodzi dalej, przechodzi dalej, przechodzi dalej. To oczywiście jest więcej komentarzy, bo tutaj no tam rozmawiałem z tymi, ale jeden komentarz musi być. Oczywiście. I potem, jeżeli będzie jeden i zwycięzca, to potem przechodzę do drugiego i ten drugi ma jako drugi kolej wybierania drużyny i trzeci jako trzeci, tak jak mówiłem. I co jeszcze mam dla was? Mam dla was informację, że demo wczoraj wyszło, jest do pobrania chyba na PC, na PlayStation na pewno i na Xboxa też. Także pobierajcie demo FIFA 14 i grajcie. Mam nadzieję, że wam... Mi się naprawdę podoba, jest bardziej realistyczne. Na pewno jest bardziej realistyczne.
I ogólnie super. No i co tu jeszcze chciałem powiedzieć? Zwycięzca zostanie ogłoszony 17 września, czyli 18 września, czyli za tydzień. Także macie tydzień, aby dodać swoje komentarze, po jednym oczywiście, bo jak będą dwa, to nie zaliczam oczywiście, nie? Także jeżeli dwa dodacie jakoś przypadkiem albo coś, to usuńcie, jeżeli chcecie zostać zaliczeni do losowania. <clears throat> Także tak, to by było wszystko. Do następnego razu. Jutro zrobię kolejny filmik, w którym będę mówił o różnych rzeczach, w nowościach FIFA 14 Ultimate Team. Znalazłem dużo nowości i będzie naprawdę bardzo super to będzie wszystko wyglądało. Będzie o wiele lepiej ulepszone niż poprzednie tryby Ultimate Team. Także to wszystko, na razie.